Cześć, witam. Przed chwilą robiłam film e, pokazując nowe rzeczy z kolekcji M A C Blonde Brunette Redhead i teraz robię szybki filmik, używając kilka rzeczy z tej kolekcji. E, jak zwykle jest baza e, pod cienie. Tu mam Urban Decay Primer Potion. Um, ale jak wiecie, to ja już bardzo lubię bazę z Inglota. Za Teraz była za dziewiętnaście złotych, promocyjna cena. Czyli to polecam. Pierwszy kolor będę mieszała tutaj Inglot z, z M A C. Kolory z tu i tu. I pierwsza rzecz to zrobimy kolor pod brwiami. I będzie kolor tutaj na dole. Mam nadzieję, że widać kolor, a nie widać lusterką. E, jasno-różowy kolor. Używam, używam e, pędzelek z M A C dwieście dwadzieścia siedem i to pod brwiami nakładam i w dół to troszeczkę biorę. Taki ruch, żeby, żeby kolor delikatnie w dół poszedł. Dobrze. I teraz biorę... O, to jest pędzelek Sonia Kashuk numer dwadzieścia. To jest jakaś amerykańska, nie znam. Albo nie, to wezmę na fioletowe. Sama nie wiem, co robię. Będę wam śpiewała. Aż będę... Dobrze, już wiem. <laughs> O Jezu, żebym wiedziała, jak, jak wyciąć teraz ten kawał, gdzie śpiewałam wam. Dobrze, pędzelek Sephory numer... Mój jest numer dziewięć, ale chyba teraz jest numer dwadzieścia jeden, tak się, mi się wydaje. I biorę kolor z M A C Flip, to jest z nowej kolekcji. I nakładamy ten kolor przez, przez całą, na, na całą powiekę, aż do załamania. I tak trzy czwarte, przez trzy czwarte oka. No i w dół do rzęsy. Ja to delikatnie trzymam e, oko tu z boku. Um, jak nie chcecie trzymać, to nie trzymajcie, ale jeśli będziecie trzymać, to nie ciągać za, za mocno. To jest chyba oczywiste, ale nikt nie chce mieć chyba zmarszczki. Chyba. Może ktoś chce.
Dobrze. I teraz biorę, tutaj mam ciemniejszy, taki bardziej musztardowy kolor z Inglota. I to nakładam pędzelkiem z M A C dwieście pięćdziesiąt dwa. I to nakładamy w samym środku powieki. Mam nadzieję, że to widać, bo aparat coś dziwnie stoi. I nakładamy ten kolor przez środek tutaj. I teraz idziemy w bardziej ciemne cienie. Teraz będzie fioletowy, ale który? Żebym mogła szybciej wybierać, bym była bardzo zadowolona. Dobrze. Wracam do tego pędzelka z Sonia Kashuk. To jest taki mały, troszeczkę sztywny pędzelek. I mam tutaj kolor z Inglota, ten tutaj trzeci od dołu. Jasny fioletowy kolor. I nakładamy. Będziemy to robić po kolei, troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę. Nakładamy ten kolorek w załamaniu i w, w, w kąciku tutaj. I tak jak mówię, zacząć od małego, bo zawsze, zawsze można dodać jeszcze, jeszcze troszeczkę koloru. Ten pędzelek i takie małe nie są zbyt dobre, żeby rozcierać kolor. Lepsze są, żeby nakładać kolor. Dlatego polecam z Sephory mój numer osiemnaście, ale chyba teraz, chyba teraz się zmienił. Teraz może jest trzynaście, żebym wiedziała. Um, I ten pędzelek Sephory, żeby rozcierać kolor, jest idealny. Jest chyba mój ulubiony, lepszy od tych z M A C, bo jest bardziej miękki. Dobrze, i mamy teraz ten jasno-fioletowy kolor. I zaczynamy rozcierać tym pędzelkiem z Sephory. Tak na górze tutaj, po bokach, żeby nie były żadne wyraźne linie, gdzie cienie się kończą. I teraz biorę następny kolor z nowej kolekcji M A C, Top Knot. To jest, tak naprawdę to, to jest matowy czarny kolor, ale w tym jest dużo błyszczącego koloru typu fioletowe, niebieskie, yy, srebrne, złote, różowe. Sama już nie wiem. I nakładamy te kolory. I tu nakładamy w załamaniu i wewnątrz, wewnątrz, wewnętrznym, zewnątrz, na, na zewnątrz. Hmm. Zapytam się kiedyś. Czyli z tej strony. Nie strony, no, nie strony z nosem, <laughs> tylko z drugiej strony. Czy to jest zewnątrz, czy wewnątrz?
No, nieważne teraz. Wrócimy do tego. I rozcieramy teraz ten kolor. Mam tutaj też lusterko. Mam blisko lusterko i mam trochę dalej lusterko. I uważam, że, że fajnie jest mieć troszeczkę dalsze, żeby widać, czy cały kształt, czy wychodzi dobrze, czy nie. I mi się akurat pasuje. Tak jak wychodzi. Dobrze, teraz biorę kredkę z M A C. I to jest Pearl Glade Liner w kolorze Rave. Ciemnofioletowy, perłowy kolor. I nakładamy na dole między, między rzęsami. Jest bardzo kremowe i bardzo, bardzo miękkie. Aż wygląda, jakby mi chciało teraz złamać. I na górze i na górze nakładamy też między rzęsami i robimy małą linię. Mam nadzieję, że to mi się nie przerwie teraz. Prawie skończyłam to oko. Dobrze. I biorę nowy pędzelek z M A C numer dwieście czternaście. Taki on jest. I ten ciemniejszy, błyszczący kolor. E, Top Knot. O, pierwszy raz używam ten pędzelek. Jaki piękny. I nakładamy ten ciemniejszy kolor na ten eyeliner. Tak. I delikatnie do środka. No i tak jest. No i oczywiście to już na rzęsy, ale pewnie mi już zabrakło czasu. Nawet nie wiem, czy już dalej nagrywa. O Jezu. Dobrze, i takie jest oko. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Na razie, pa.